Dzień dobry, nazywam się Agata Bartnik i jestem agentem ubezpieczeniowym w Bornym Sulinowie. Dziś tak inaczej, trochę na tarasie, bo jest po prostu bardzo ciepło, trzydzieści stopni, ale nie o tym chcę mówić. Dziś temat myślę, że bardzo ważny, bo coraz więcej osób o to pyta. Ja na początku zadam Ci pierwsze pytanie. Czego tak naprawdę się boisz? Czego w ogóle ludzie tak naprawdę się boją? Przeważnie się mówi, że śmierci lub a, zachorowania, poważnego zachorowania, choroby. Czy wiesz, że w ciągu roku umiera na drodze dwa tysiące osób? Dużo, prawda? Ale czy wiesz, że osiemdziesiąt tysięcy osób w ciągu roku umiera na zawał? A że sto siedemdziesiąt tysięcy osób dostaje diagnozę za, e, raka? I z tego sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent umiera? Bo główną przyczyną to jest brak środków lub e, można by wyleczyć, tylko trzeba pojechać za granicę, a nie mamy na to pieniędzy. I właśnie w Polsce od trzech lat wyszedł wspaniały produkt. Nazywa się Best Doctor. Jest sprzedawany tylko przez trzy firmy: Hestię, Aksę i Allianz. Różnią się minimalnie, ale oczywiście mają różnice. I teraz, co Ci daje Best Doctor? Best Doctor organizuje Ci i pokrywa leczenie za granicą. Przy Best Doctor organizuje i pokrywa koszty leczenia za granicą na podstawie drugiej diagnozy, drugiej opinii medycznej. Nie diagnozy, tylko opinii. I przy takich chorobach, który, jakich jest nowotwór złośliwy, nowotwór inwazyjny, rak in situ, przy, przy potrzebie wykonania operacji, bypassów, czy zastawki serca, czy zabiegów neurochirurgicznych, czy przeszczepu od żywego dawcy organów, czy przeszczepu szpiku kostnego. Jeżeli takie coś by Ci się zdarzyło, to co Ci daje Best Doctor? Best Doctor gwarantuje Ci na podstawie drugiej opinii medycznej w interkonsultacją w przypadku konieczności leczenia i organizacja pokrycia kosztów leczenia za granicą przy światowej klasy specjalistów. Daje Ci leczenie w renomowanych klinikach. Daje Ci koszty podróży, zapewnia Ci koszty podróży i pobytu osoby ubezpieczonej, osoby towarzyszącej i dawcy narządu. Daje Ci dzienne świadczenie szpitalne Każdego dnia sto euro. Oprócz wyżywienia i oprócz e, pobytu, to jeszcze dostajesz sto euro, maksymalnie sześćdziesiąt dni. I co jeszcze jest ważne, zwrot kosztów leków będących kontynuacją leczenia do pięćdziesięciu tysięcy euro. To Ci daje Best Doctor. Jaka jest suma ubezpieczenia? Kto może w ogóle przystąpić do tego ubezpieczenia? Już Ci mówię. Suma ubezpieczenia jest to milion euro. Co wchodzi w zakres miliona? Li- łączny limit odpowiedzialności za leczenie, koszty podróży, transportu medycznego, zakwaterowania medycznego, osoby towarzyszącej oraz dawcy narządów i repatriacja zwłok. I to jest kwota milion euro. Jaka jest składka? Składka jest miesięczna. Kosztuje to osiemdziesiąt cztery złote. Kto może do tego przystąpić? Może przystąpić osoba od osiemnastego do sześćdziesiątego czwartego roku życia. Polisy działają w zależności w której firmie do sześćdziesiątego piątego lub siedemdziesiątego roku życia. I tak samo można zrobić z dziećmi. Dzieci do osiemnastego roku życia też mają taką możliwość i polisa wtedy kosztuje czterdzieści dziewięć złotych. Co jest jeszcze w tym ubezpieczeniu? W razie zgonu, nie daj Boże, ale zdarzają się, to jest transport zwłok i jest dziesięć tysięcy za zgon ubezpieczonego. Jak wygląda e, sytuacja? Jak to działa? Jeżeli zdiagnozują Ci w Polsce takie leczenie, że jesteś chory na poniższe te choroby, które mówiłam, czyli nowotwór złośliwy, nowotwór inwazyjny, e, rak sito, czy ma, masz mieć operację bypassu, czy zastawki, czy operację neurochirurgiczną, czy y, przeszczep szpiku kostnego, czy przeszczep od dawcy żywego narządu, to wysyłasz dokum- dokumenty do Best Doctor. Oni tam na podstawie tych dokumentów e, przygotowują opis Twojego przypadku i, i proponują opiekę w światowej klasy klinice. I proponują Ci trzy światowej klasy kliniki, które się zajmują Twoim przypadkiem. Co jest następnie? Po szczegółowej analizie Twojego przypadku otrzymasz raport zawierający dane diagnostyczne oraz zlecenie dotyczące dalszej terapii. Jest to druga opinia medyczna. Jeśli chcesz poddać się leczeniu za granicą, bo Best Doctor działa tylko za granicą, nie działa na terenie Polski, tylko za granicą, Poinformujesz nas o tym, a my, czyli Best Doctor, zagwarantuje Twój pobyt za granicą, formalności, podróż oraz zakwaterowanie, będziesz miał wszystko w tym. I wiesz, już wielu, wiele osób, które się u nas ubezpieczyło, korzysta z tego. Jaki jest okres karencji? Okres karencji jest trzy miesiące. Ale musisz przejść ankietę. Jaką? Nie możesz, w ciągu dziesięciu lat nie, nie mogłeś zachorować na, na raka. W ciągu ostatniego roku nie przebywałeś w szpitalu, jak i nie chorowałeś na raka. I co jest fajne, jeżeli w twojej rodzinie ktoś z twojej rodziny chorował na raka, tego się nikt ciebie nie pyta. Bo na przykład w Aksie, w produkcie e, Pomoc na raka jest pytanie, czy w twojej rodzinie ktoś chorował na raka. Jeżeli tak, to nie można cię już ubezpieczyć. Tu się ciebie nie pytają, czy ktoś w rodzinie. Nie ma tego pytania. Ale czy chorowałeś? Jeżeli nie chorowałeś, a myślisz o tym i ktoś w rodzinie jednak miał to, pomyśl o tym. Ja sobie ten produkt zrobiłam. Jak się dowiedziałam o nim, a dowiedziałam się niedawno, bo zaledwie pół roku temu, ja ten produkt wykupiłam. Co jest jeszcze ważne, musisz być zakwaterowany, zameldowany w Polsce i nie możesz e, opuścić w Polsce, tak. Musisz mieć meldunek w Polsce i pamiętaj, że pierwsza diagnoza musi być w Polsce. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej na temat tego produktu, proszę wejdź na moją stronę ubezpieczenia myślnik borne solnowo kropka p l. Wejdź na zakładkę Życie, a tam masz Best Doktora. Czy wejdź na zakładkę Hestia, też tam zobaczysz. Możesz go wykupić samego, Best Doktora, a możesz go wykupić razem z, ochron- z ubezpieczeniem ochronnym. Jeżeli to będzie mało informacji, napisz do mnie na Messengerze. Na pewno odpowiem. Dziś życzę Ci miłego dnia i pomyśl, to jest Twoje zdrowie. Ja nie chcę być na łasce kogoś, żeby prosić o pieniądze. Wolę to mieć już zapewnione. Miłego dnia.